Czysto teoretycznie, kurde, w sumie to jeden może mnie zabić. Wtedy jeden przyleciał i była dętka. No kurde, no, jakbyś nie zaatakował od razu, to byś to przeżył, deklu. Dobra, to jeszcze raz. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. O, zara poziom. Ile to będzie zręczności? Kurde. Przecież na dystans z łuku jakiegoś to bym ich tak spizgał. Trzeba było dawać zręczność. Dobra, nie trafił, trafił. Kurwo jebana. Uff, jesteś pierdoloną oazą spokoju. Dobra, chodź tu. Dobra, kurde, narympał. Za którymś razem się uda. Dobra. Nie, trafił, trafił, kurwa, trafił. Jaka menda społeczna. Ja pierdzielę, dobra. Jeszcze, kurde, przez całą swoją rozgrywkę nie miałem tyle zgonów, co na tych, kurwa, jaszczurach jebanych. Kto to wymyślił? Przecież ja nie pamiętam, żeby one taki problem kiedyś stawiały. Ja kiedyś za dzieciaka to, no nie wiem, wilki, kurde, to pamiętam, że o Jezu, wilki dały mi się w kość. Ale kurwa, jaszczury? Już na tym etapie gry przeważnie też byłem tak dokokszony, że te jaszczury tam po prostu były. Trzeba było z nich po prostu coś zdobyć i tyle. No i daj, kurwa, tam. Naucz się grać w Gothica, a nie kurwa nagrywasz i nawet zabić jaszczura ognistego nie potrafisz. Ojejciu. Jakieś resy by mi się przydały. Bez kitu. No jeszcze musiał odskoczyć, uniknąć, kurwa, ten doskoczyć. We dwóch to kurwa se może to. Tam trzech zabiłeś, kurwa, ty dwóch sobie nie możesz dać rady. Jo, pierdziele. O matko. Nie no, oba to się nie stresuj to. Kurde, może bronią jednoręczną szybciej bym ich zawalił? Dobra. Jejciu, nie trafiłem. Odskocz, dobra. Nie, no i ta! O! Dobrze, że ja to wyciąć mogę, kurwa, nie? Dam najlepsze momenty, jak zabijam, kurwa. O, patrzcie, jaki koks, kurwa, jaszczury. <laughs> Ogniste, kurwa mać. No i trafił, kurwa trafił. Nie wiem. Bez kitu. Dwie pierdolone jaszczurki. Przecież powinien wyskoczyć za skały i im ogon powinien odpaść. Czy jak one są ogniste, to czy taki grom im dużo zrobi? Tylko czekaj, ja mam manę, nie mam many. Piznę jednego z gromu, kurwa, bo czysta ciekawość. W sumie pod manę chyba nie grałem nawet w Gothica, więc... Dobra, dawaj, krucze ziele. Pach. Nie, to... To. A teraz oczywiście za daleko stoję.
O! To ci ciekawostka. Ale nie, zanim ja topór wyciągnę, to one przecież dopadną do mnie. Kurde. Ogniste potwory to jestem tragedia. Jakie ja mam resy na ogień w zbroi? 35. Jeszcze z tamtym talizmanem miałem 55. I też mnie na hita zabijały. Może trochę wolniej się paliłem, fakt faktem. No ale kurde, to nie było tak, żebym kurde przeżył to podpalenie ich.